Zwracacie się do nas Państwo z zapytaniem, gdzie rekuperator najlepiej umieścić, gdzie będzie jego miejsce, gdzie mu będzie najlepiej. Możemy rozmieścić rekuperator na poddaszu nieużytkowym, możemy umieścić rekuperator na piętrze, możemy go zlokalizować też w kotłowni, w garażu. Co jest tutaj istotne w lokalizacji tego rekuperatora? Istotna jest temperatura, w której on będzie pracował. Ważne, żeby to było pomieszczenie z temperaturami dodatnimi. Są różne centrale na rynku, są różni producenci, różne charakterystyki i właściwości tych central, ale to tak samo jak my, jak wychodzimy na podwórko, też możemy się ubrać w jakieś kurtki, możemy ubrać sobie czapkę, ale po dłuższym przebywaniu na takim chłodnym pomieszczeniu czy w chłodnym, w chłodnym miejscu będzie nam niekomfortowo. I chciałbym to porównać właśnie do central, które inwestorzy rozważają montować, czy pytacie nas o to, czy taką centralę zamontować na poddaszu. Jeżeli poddasze jest ocieplone, czyli połacie dachu są ocieplone, to tak, tam będzie temperatura dodatnia zimą, więc teoretycznie taką centralę można tam zamontować. Natomiast dużo lepszym miejscem jest garaż, jest kotłownia. Dlaczego? To postaram się może tutaj szybko odpowiedzieć dlaczego. Ponieważ macie Państwo lepszy dostęp do filtrów, nie trzeba gdzieś tam się wspinać po, po drabince, nie trzeba tam wchodzić, a musimy zwrócić uwagę na to, że będziemy też coraz starsi. Szybszy dostęp do, dostęp serwisowy do takiego rekuperatora. Rekuperację należy serwisować. Dobrze jest raz w roku podejść do rekuperatora, wyczyścić, zobaczyć w środku, co się w nim znajduje. No i oczywiście stałość tej temperatury. Lokalizacja rekuperatora jest elementem, który warto już rozważyć na wstępnym etapie projektowania czy budowy waszego domu.